Proszę Państwa, 4 czerwca 1989 roku skończył się w Polsce komunizm.
Rozmowa o wolności w TVP Kultura. Zapraszam Państwa na rozmowę z Adamem Michnikiem, człowiekiem, który według mnie swoje życie dedykował wolności. Witamy Cię, Adamie, bardzo gorąco. Co robiłeś 4 czerwca 1989 roku? Pamiętasz?
Z tego co oczywiście oddałem swój głos.
Na siebie samego, bo startowałeś w tych wyborach.
Nie, ja startowałem z Bytomia, a głosowałem w Warszawie. Więc głosowałem, o ile pamiętam dobrze, chyba na Andrzeja Łapickiego, no, chyba w moim okręgu.
Cudownie, kultura górą. Byłeś szczęśliwy tego dnia?
Byłem niespokojny, dlatego że ja się spodziewałem wysokiego zwycięstwa, ale nie aż tak wysokiego. I się bałem, że nastąpi taki proces, który znałem z Algierii. W pierwszej turze opozycja osiągnęła tak miażdżącą przewagę, że zamiast drugiej tury było wojsko. No. I stan wojenny i tak dalej. Więc ja się bałem, że wygramy za wysoko i że to może się skończyć tym, co Józef Stalin nazywał za zawrót głowy od sukcesu.
Tak źle się nie skończyło oczywiście.
Nie, skończyło się bardzo dobrze, bardzo dobrze, tak.
Czuł się bardzo dobrze.
A tutaj też muszę powiedzieć, że chyba myśmy wykazali sporo takiej ostrożności wtedy, żeby właśnie nie upijać się sukcesem.
Ale
To był szok. To był szok. Pierwszy raz na świecie w wyborach są spektakularne. Komuniści przegrali wybory. Wiadomo, co z tego będzie dalej. Ale sam fakt był bezsporny. Tego samego dnia w Chinach na placu Tiananmen doszło do masakry protestujących. Więc komunizm tego dnia jakby pokazał dwie twarze. Twarz koncyliacyjną, która chce rozmawiać o przyszłości i gotowa jest się samoreformować i brać udział w reformowaniu kraju, i tą twarz, którą i zamiast oczu były lufy karabinów.
znaliśmy. Trudno było wpaść na pomysł wasz prezydent, nasz premier?
Wiesz, no, trudno mi powiedzieć, to czy było trudno, to jak mnie to się dość szybko narzuciło. No.
Bo to historyczna fraza. Ta na pewno zostanie w podręcznikach historii.
<laughs> Wiesz, to było tak. Kiedy te wybory, już znaliśmy wyniki, było jasne, że tu musi coś się stać. Nie może się stać tak, że w wyniku wyborów, które miażdżąco Zwyciężyła Solidarność, prezydentem będzie Jaruzelski, premierem Kiszczak, a pierwszym sekretarzem Rakowski albo na odwrót, bo to jakaś fikcja by była. Myśmy nie po to ludzi namawiali, żeby szli do wyborów, żeby głosowali na to, że nagle się godziły, że nic się nie zmieni.
Się nie zmienia. Mhm.
Więc trzeba było wymyśleć jakiś taki pomysł z jednej strony, by chronił Polskę przed taką reakcją wybuchową, typu, nie wiem, kontrakcja bezpieki, czy nawet sił specjalnych wojska typu jednostki nadwiślańskie. A z drugiej strony jednak dał wyraźny sygnał społeczeństwu, że coś się, realna zmiana, głęboka zmiana, taka zmiana, za którą oni głosowali.
Że jest zmiana. Mówiłeś na dwudziestolecie wyborów 89 roku, że zaskoczyło cię to, że wszystko tak przebiegło harmonijnie, spokojnie i czysto. Ale po tym okresie zaraz zaczęły się podziały, prawda? Bardzo szybko. I to podziały, które trwają do dziś. Podziały wśród elit postsolidarnościowych, podziały wśród partii, podziały wśród dawnych przyjaciół, a teraz podziały społeczeństwa, które są bardzo, bardzo, bardzo głębokie. Czy ty jako człowiek uczestniczący w życiu politycznym od początku, przed 89 rokiem i po 89, jako naczelny gazety, która miała tak ogromny wpływ na Polskę, czujesz się za to w jakiś sposób odpowiedzialny?
Wiesz, oczywiście byłbym śmieszny, gdybym powiedział, że się jakiejkolwiek odpowiedzialności wyrzekam. No to by było i nieuczciwe, i niemądre. Każdy człowiek, który jakoś tam uczestniczy w życiu publicznym, jest odpowiedzialny choćby za zaniechania swoje, że czegoś nie zrobił, czego zrobić mógł. Ale te podziały, moim zdaniem, to nie jest jakaś specyfika polska. Jeżeli popatrzysz na Rosję, na Ukrainę, jeżeli popatrzysz na Węgry, na Słowację, na Zachód popatrz, na Francję, na Stany Zjednoczone, to zobaczysz, że w tej chwili trwa jakiś taki nowy etap tej walki zmiany z zachowawczością. Czy czegoś, co bym nazwał otwarciem na zmianę z takim dość kurczowym trwaniem konserwatywnym przy tym, co jest, a nawet z regresem.
Mhm.
Jeżeli ja jestem, wykład mam w Filadelfii, podchodzi do mnie polskie małżeństwo i w Polsce teraz tak świetnie się dzieje, ale u nas w Ameryce rządzi komunista Obama i zobaczę tam komunistów i ja myślałem, że jestem W Tworkach, no. Z całym szacunkiem dla Tworek, tak.
Szacunkiem dla tworek.
Że to jest jakieś szaleństwo. Więc tego typu rzeczy mają we wszystkich krajach.
Ale mnie chodzi o te polskie podziały, które no jednak środowisko gazety i ty sam byłeś bardzo zajadle atakowany i ciebie oskarżano też o to, że odszedłeś od elit solidarnościowych, że bliżej ci było do elit postkomunistycznych.
To brednie są, no, to są kompletnie idiotyzmy. Oni w stanie byli ci państwo oskarżyć mnie o wszystko, a sens tych oskarżeń polegał na tym, że ja należałem do ludzi, którzy się upierali przy pewnym kształcie demokracji polskiej, państwa polskiego. Dla mnie nie tak ważne, bo kto będzie rządził, tylko jak będzie rządził i jak ten system będzie wyglądał.
No ale tekstu z Cimoszewiczem o pojednanie i prawdę przed wyborami 95 roku naprawdę wiele osób ci nie mogło wybaczyć i to nawet tych, których nie można zaliczyć do prawicy.
Nie, no dobrze, wielu ludzi było zdania, że ten sposób myślenia jest myśleniem fałszywym. Ja jestem przekonany, że ja miałem rację. Ja jestem przekonany, że w tym samym duchu w owym czasie wypowiadał się Jan Paweł II, który mówił, żeby nie było zwycięzców i zwyciężonych, żeby potrafić przekraczać te kredowe koła. I zresztą myślę, że jeżeli popatrzeć na bilans działalności politycznej Cimoszewicza, to on nie jest negatywny, więc w tym sensie ja sobie nie mam nic do wyrzucenia. Miałbym sobie coś do wyrzucenia, gdybym pisał wspólny artykuł z Lepperem, nie wiem, może nie wiem, z innymi. No.
No tak, jak Giertych został wicepremierem, to chyba powiedział, że spełnił się najczarniejszy sen Adama Michnika.
Mój czarny sen, tak.
Tak.
Tak, ja rzeczywiście, jeśli napisałem taki artykuł, że mój czarny sen to będzie koalicja Kaczyńskiego z Lepperem i z Giertychem. I prawdę mówiąc, jak to pisałem, to w to nie wierzyłem. No ale w międzyczasie Giertych też przeszedł pewną ewolucję i dzisiaj raczej ja bym go widział w szeregach obrońców ładu demokratycznego niż jego wrogów.
<laughs> Zdecydowaną, tak. A jakby dziś wyglądał czarny sen Adama Michnika?
Koalicja Kaczyńskiego z Ziobrą i z Ruchem Narodowym.
Dobrze, to nie zostało to wypowiedziane w takim razie, bo twoje sny lubią się spełniać. W 1981 roku w książce Powstanie listopadowe Polskie Pytania tak zdefiniowałeś ideał Polski solidarnościowej. Polska samorządna, tolerancyjna, wielobarwna, oparta na wartościach chrześcijańskich, sprawiedliwa społecznie, przyjazna sąsiadom, zdolna do kompromisu i umiaru, do realnego partnerstwa, ale niemożliwa do duchowego ujarzmienia. Polska pełna konfliktów, normalnych dla nowoczesnych społeczeństw, ale przepełniona zasadą solidarności. Polska, gdzie intelektualiści bronią prześladowanych robotników, a robotnicze strajki żądają wolności dla kultury. Ten sen się spełnił?
Więc to był w jakimś sensie tak. Nie do końca oczywiście, bo nigdy Sny się nie spełniają do końca. To był mój wykład, który miałem w Krakowie na Uniwersytecie Jagiellońskim w rocznicę Powstania Listopadowego. I później, ponieważ ja mówiłem to z głowy, z notatek, nie miałem tego zapisanego, no to jednak mi trochę było żal, no ale no nie miałem. I dopiero w śledztwie ten cały tekst znalazłem, bo go nagrał jakiś życzliwy bezpieczniak, spisał i wysłał do swojego naczalstwa. Oni to dołączyli do materiału śledztwa jako ten dowód na to, że chciałem, nie wiem, obalić polskość, nie wiem co tam oni mi zarzucali, bo zapomniałem. Ale w każdym razie bezpiece zawdzięcza, że ten tekst przetrwał.
Zawdzięczasz ten tekst. Przetrwał. Miała swoje zalety. Cenzurę zniesiono, nastąpiła absolutna wolność, a zobacz, a dziś ludzie kultury, intelektualiści zdarzają się mówić, że właściwie w PRL-u, jeśli chodzi o kulturę, o wysoką kulturę, o pozycję pisarzy, artystów, było zdecydowanie lepiej.
I coś w tym jest, co oni mówią. Przede wszystkim kultura była całkowicie na garnuszku państwa. Więc jeżeli był jakiś rozsądny minister kultury, a tacy się zdarzali, no to była wtedy możliwość, żeby finansować i publikować rzeczy nadzwyczajne wiersze Herberta, czy Pamiętnik z Powstania Warszawskiego, Białoszewskiego, czy Szymborskiej. Znakomite spektakle teatralne, wspaniała muzyka, świetny film, świetny teatr.
Filmy. Mhm.
I oczywiście i proza. Myśmy zawsze mieli takie poczucie, że polska kultura przechodzi kryzys. A później spoglądając z perspektywy się okazywało, że to był świetny okres kultury polskiej. Pewne rzeczy teraz będziemy odkrywali chyba od nowa. To jest czas, kiedy stworzył swoje wspaniałe dzieło Stanisław Jerzy Lec, Stanisław Lem, Kołakowski Leszek, Władysław Baczko, Jerzy Szacki, Tadeusz Konwicki oczywiście, Jacek Bocheński, Witek Woroszylski, Jastrun.
Tadeusz Konwicki.
No to jest bardzo długa lista.
Jakoś mam wrażenie, że teraz o takie nazwiska tej klasy trudniej.
Wiesz, mi się wydaje, że zobaczymy, co za 20 lat na temat powie twój syn i mój syn.
No tak, tak.
Bo to w końcu oni będą oceniali. Wtedy na bieżąco to tak się nie wydawało. Dzisiaj jak biorę do ręki książki stare Jana Józefa Szczepańskiego, czy pani Hanny Maleckiej, czy Władysława Terleckiego, czy wiersze Grochowiaka, ileż tam znakomitych rzeczy jest.
Ale wiesz co, nie dość, że się czytało, to jeszcze poważało się ludzi, którzy parali się kulturą, twórczością. Dziś, jeżeli się poważa, to raczej ludzi, którzy nie przeczytali wielu książek, ale mają wiele zer na koncie, prawda? Że ta hierarchia jednak została zdecydowanie zachwiana.
Ale to jest rezultat Kasiu, gospodarki rynkowej. Tak jest to jest na Nie, oczywiście, że nie musi, ale ty nie możesz kompletnie od rynku abstrahować.
A to co, rynek to musi być trumna dla kultury?
No. W Hollywood powstają różne wartościowe filmy, ale swoje filmy Woody Allen kręci gdzie indziej. No tak po prostu jest. No. I to jest pakiet, to jest pakiet.
A to tobie to przeszkadza?
Słuchaj, szczerze mówiąc, natomiast się niechętnie się wypowiadam. Ja nie lubię kapitalizmu. Moje serce jest po lewej stronie, ale po prawej trzymam portfel, dlatego że ja wiem, że nic lepszego niż rynkowa gospodarka nie zostało wymyślone i kto mi mówi, że to trzeba zlikwidować, to się pytam, to czym chcesz to zastąpić? Bo to nie wystarczy powiedzieć, że nie chcesz. No. A już różne formy zastępowania myśmy oglądali, nie wiem, w Sowietach, w III Rzeszy, nie wiem.
Nic lepszego nie wymyślono, jak się okazuje.
Nie, wszystko inne było gorsze. Oczywiście są nierówności społeczne, oczywiście one są za duże, moim zdaniem. Z tym trzeba coś zrobić, ale taka idealna równość jest tylko w Gułagu.
Jasne, ale co z tymi, którzy w tym portfelu po prawej stronie nie mają nic? Był taki bardzo dobry wywiad z Marcinem Królem na łamach gazety
No nie chciałbym komentować tego wywiadu.
parę miesięcy temu, ale zarzucił bardzo mocno elitom solidarnościowym, że zaniedbały tych, którzy no, nie załapali się na transformację.
Ważne jest dla mnie, że sam Marcin nie zaniedbał. Ja bym poprzestał na tym.
No dobrze, ale ty uważasz, że jest w porządku? Bo sam mówiłeś, że są jakieś zaniechania, o które sam do siebie masz.
Ale to akurat nie ma na przykład, no jest konkretna to przywoływane przy każdej okazji przykład PGR-ów. No. Akurat teraz w gazecie był wywiad z Bieleckim, Krzysztofem, i do tego się włączył potem na poziomie Bieleckiego minister Tański, który mówi, że rzeczowo jak to z tymi PGR-ami rzeczywiście było, prawda? Można przy pomocy kampanii medialnej wytworzyć fałszywy obraz. No nie ma oczywiście, jest tu pewien fundamentalny paradoks, którym ja nie wiem, czy można było coś zrobić. Mianowicie te zakłady pracy, które często były twierdzami Solidarności, które wystrajkowały tę wolność, same padły ofiarą transformacji, dlatego że w stoczni na przykład mieli tak głębokie przekonanie, to jest kolebka, że nie można nic zrobić. No to oczywiście Nie reformowali się, nie restrukturyzowali się i w pewnym momencie stało się oczywiste, że taka stocznia nie może funkcjonować bez końca na dotacjach, jeżeli nie potrafi na siebie zarobić, prawda? I oczywiście to były rzeczy szalenie bolesne i w tym sensie można mówić też i o krzywdzie tych intelektualistów, no, którzy się czuli władcami naszych dusz i sumień, a teraz nagle zostali zdegradowani do roli pracownika umysłowego, który pisze mniej lub bardziej intensywne książki. Dalej. Wtedy w wielkiej cenie była odwaga. Jeśli odwaga nic nie kosztuje. Sukces polskiej transformacji polega na tym, że w Polsce nie było żadnego Majdanu.
Mhm.
Jeżeli nie jest potrzebny Majdan.
Mhm. Mówisz, że odwaga, czyli jest wolność i odwaga nic nie kosztuje.
Potaniała, zdecydowanie.
Mhm. To co w czasie wolności kosztuje? Co ma cenę?
Mądrość, odwaga cywilna, no i inne rzeczy w ogóle.
A czy dziś w ogóle warto rozmawiać o wolności? O to, że trzeba się o nią upominać, trzeba o nią walczyć? Jak
Może raczej jakiś z tego użytek robić.
zrobić?
To, co ksiądz Józef Tischner nazwał nieszczęsny dar wolności, żebyśmy w tej wolności wszyscy pragnęli, a kiedy się pojawiła się okazało, że ona jest nie nieszczęściem, ona jest nie tylko dla mnie, ale i dla mojego adwersarza.
Mhm. Wolności.
Problem polega na tym, żeby umieć się tak porozumieć, że będziemy wszyscy korzystali z wolności tak, żeby ona pozostała dla wszystkich wspólną wartością. I z tym jest kłopot w kraju, gdzie lider partii, głównej partii opozycyjnej mówi, że nie ma niepodległej Polski, to jest kondominium niemiecko-rosyjskie, że jak ktoś się upomina swoją śląskość, to to jest niemiecka opcja i tak dalej. No, wtedy rzeczywiście jest bardzo trudno o respektowanie wolnej Polski jako pewnego wspólnego dobra, wspólnego dobra.
Mhm. Powiedziałeś na początku, że oczywiście byłbyś niemądry, gdybyś nie widział też zaniedbań swojego środowiska. Co zaniedbałeś?
Ja powiedziałem, gdybym negował, gdybym powiedział, że nic takiego nie było, a co to już muszą powiedzieć ci inni, ja się z tym albo zgodzę, albo nie.
Mhm.
Gdybym ja miał poczucie, że coś źle robię, to robił lepiej. Ale oczywiście były takie rzeczy, no, pewne rzeczy wynikały po prostu z, nie wiem, źle czy dobrze rozumianego oportunizmu, powiedzmy. Ja na przykład bardzo byłem ostrożny w krytykowaniu tego, co mi się nie podobało w Kościele katolickim. No bo ja uważałem, że są bardzo niebezpieczną, jeżeli spór polityczny przeprowadzi się w wojnę religijną, że to może być śmiertelne dla demokracji polskiej.
Takich rzeczy było znacznie więcej, no, że człowiek nie chciał się, na przykład w mojej redakcji był ostry spór, jak pisać o tym więzieniu w Kiejkutach. No. Ja uważałem, że to była sytuacja tak szczególna po 11 września, że nagle teraz domaganie się sądu dla Kwaśniewskiego czy Millera jest nonsensem i czymś bardzo niesprawiedliwym, bo oni wtedy, kierując się polskim interesem, poszli na rękę sojusznikom. Przecież to nie było tak, że oni tam siedzieli w Kiejkutach i patrzyli na tortury. No przecież to jest absurd w ogóle. No. Więc inni znowu uważali, że nie ma co, to trzeba to piętnować z góry na dół. I takich rzeczy było więcej. No.
A jak myślisz, że gdybyś ty był bardziej otwarty na argumenty prawicy, gdyby gazeta w pewnym momencie jednak nie zepchnęła, tak jak oni to odbierają, prawicy do narożnika, to może ta sytuacja w Polsce wyglądałaby inaczej?
No o czym my mówimy? Kto kogo dokąd spycha? No już to są bajki, to fantazje są, no.
No wiesz, no jednak gazeta była w pewnym momencie najsilniejszym medium w Polsce.
Jest dalej jest najsilniejszy.
I dalej jest najsilniejszym, ale oni mają swoje gazety, prawda?
I to parę, no. Więc czyli jakie to spychanie do narożnika? Zapewniam cię, że Wildstein jako szef telewizji miały nie mniejsze instrumenty niż ja jako szef wyborczy, a że zrobił z nim taki użytek, jak zrobił, to już jego sprawa. Kaczyński dostał w prezencie tygodnik Solidarność.
Solidarność.
Legendarne pismo, że zmarnował do imentu. To znaczy, że ja ich zepchnąłem do narożnika jakiegoś, to są bajki wszystko.
Czyli byliście otwarci na prawicę, mogli publikować,
Na prawicę, która nie zajmowała się pisaniem kłamstw i oszczerstw. Oczywiście, że byliśmy otwarci chyba, że uzna, że politykiem lewicowym jest Balcerowicz czy Aleksander Hall, którzy mieli pełną swobodę publikowania. Też robiliśmy i wywiady i z Kaczyńskim, i z kim się dało. No.
dopóki oni chcieli udzielać wywiadów.
A tak, przestali chcieć, to do narożnika zepnął.
W bardzo ciekawej rozmowie z Bernardem Kouchnerem, twoim wieloletnim, jak rozumiem, przyjacielem i takim intelektualnym partnerem, współzałożycielem Lekarzy Bez Granic, rozmawiacie o tym, że niepokoją was narastające nacjonalizmy, że teraz w Europarlamencie prawdopodobnie będzie więcej eurosceptyków, a w każdym razie duża grupa eurosceptyków, a tymczasem 500 milionów Europejczyków, czyli najzamożniejszych obywateli świata, jak mówi Bernard Kouchner, powinno się zjednoczyć i stawiać wyraźny, wyraźny opór imperialnym zakusom Putina.
Nie, myślę, że on ma rację. W ogóle ten pomysł tej książki był pomysł Jolanty Kurskiej, która napisała pracę doktorską o ludziach pokolenia 68. A ponieważ Bernard był taką dosyć emblematyczną figurą paryskiego maja, ja byłem dość znany w studenckim ruchu w Warszawie, więc ona wpadła na pomysł, żeby nas postawić. Wiedziała, że my się znamy skądinąd i lubimy się, więc tam w tym, na jego daczy pod Awinionem tam spędzili parę dni na rozmowach. Oczywiście ja byłem w trudniejszej sytuacji, bo musiałem po francusku mówić, a on z tym kłopotu nie miał. Myślę, że dla mnie ciekawe było to, co on mówił. Bo to, co ja mówię, to dla mnie nie było ciekawe, ale
A dla mnie też było, wyobraź sobie.
no, młodsza jesteś.
Może.
<laughs> Też ta konfrontacja tych dwóch światów, dwóch aksjologii, dwóch doświadczeń, ona być może będzie dla kogoś interesująca. Tego nie wiem.
Ale mówiliśmy o nacjonalizmach, o tych separatystycznych tendencjach, które się w Europie pojawiają bardzo silnie.
No tak, ale tu trzeba uważać z językiem, dlatego że Rosjanie z Kremla, Rosjanie nazwą separatyzmem dążenia niepodległościowe Ukrainy, prawda? Natomiast nie nazwą, tak, odrywania Osetii i Abchazji od Gruzji. Więc to jest z tym słowami trzeba być ostrożnym. Nacjonalizm jako pewien stan ducha, pewien obraz świata i pewna zdolność do operowania na emocjach ludzkich jest rzeczywiście bardzo niebezpiecznym zawsze. A w tej chwili to widać gołym okiem, że przyszła jakby ta fala pewnego rodzaju zmęczenia Europą, co mnie martwi bardzo, dlatego że ja uważam, że to jest w sumie złoty czas dla Europy. Złoty czas, z wyjątkiem tej strasznej wojny na Bałkanach. To jest czas pokoju, rozwoju, wzrostu, dobrobytu i ewolucji w dobrą stronę.
Dobrobytu.
Oczywiście to ma swoje drugie twarze właśnie, często nadmierna wszechwładza rynku i tak dalej, ale w tejże Europie wymyślono też ten welfare state, to państwo opieki społecznej. I mnie się wydaje, że to jest najlepsze, co w ogóle wymyślono. Więc nagle to takie odwracanie się do tego tyłem, dlatego, że tam zgrzyta, no bo się zgrzyta, jest bardzo wysokie bezrobocie wśród młodych ludzi w Hiszpanii, we Francji, to wszystko jest prawda.
Ruch oburzonych.
To wszystko prawda jest. Niemniej jednak ja wolę, żeby się oburzali na demokratyczną Hiszpanię i potem poburzają się i pójdą do swoich zajęć, niż żeby się oburzali Na Franco, gdzie poszli na wiele lat do więzienia, więc to jest inna skala w ogóle. No.
Mhm.
Oczywiście, że to niepokoi, ale no ja sobie zawsze odpowiadam w ten sposób. Świata nie zmienię. Za słaby jestem na to. Ale mogę zmienić swoje miejsce w świecie. I muszę je zmieniać w taki sposób, żebym się nie musiał swojego postępowania wstydzić. I tego się trzymam mniej więcej przez ostatnie 50 lat mojego życia. Czy to mi się udaje, to jest inny temat, to muszę już oceniać inni ludzie, ale ja się tego trzymam.
Uderzyło mnie bardzo zdanie twoje. Zrobiło mi się bardzo smutno, kiedy mówisz w kontekście Ukrainy, tego co się dzieje, że najlepsze 25 lat dla Polski w ciągu ostatnich 4 wieków właśnie dobiega końca. Zaczynają się ruchy tektoniczne.
Tak, ja uważam tak. Ja uważam, że to były 25 lat spokoju. Mimo wszystkich tam wstrząsów, spokoju. Natomiast jeśli się zaczynają ruchy tektoniczne, trzeba bardzo uważać. Dlatego, że ta łódka zaczyna się chwiać. Przechylać się z boku na bok.
Mówimy w ogóle o tej łódce europejskiej.
I europejska, ale i polska. Ale i Polska, jak masz za granicą, blisko za granicą, że snajperzy strzelają do tłumu, to nie są żarty.
Ale myślisz, że nas chroni granica, że my jednak jesteśmy, że na naszej granicy zatrzymają się pomysły imperialne prezydenta Putina?
Dzisiaj to ci powiem tak, to wierzę. A gdybyś mnie spytała 2 dni przed aneksją Krymu, czy on wejdzie na Krym, to powiedział, że nie wierzę. To powiem ci więcej. Gdybyś 100 lat temu, w 1913 roku, spytała mądrych ludzi w Europie, czy oni wierzą, że za rok wybuchnie wojna, będzie trwała 5 lat i miliony ludzi. Powiedzieli, że nie wierzą.
Mhm. W 1988 roku Jerzy Turowicz udzielił wywiadu, w którym powiedział, że komunizm będzie trwał jeszcze pół wieku albo i dłużej.
Tak, tak.
88 rok. Tak. Pamiętam to do dziś. Ciekaw jesteś tego, co będzie w ciągu najbliższych 25 lat, czy raczej się tego obawiasz?
Wiesz, ja jestem z temperamentu optymistą jestem, więc raczej jestem ciekaw. Ale znowu byłbym nieszczery, gdybym powiedział, że nie ma się czego obawiać, bo jeszcze się obawiam.
Oczywiście, że jesteś optymistą, bo jak przeczytałam teraz różne z tobą wywiady i artykuły, to twój najlepszy czas to było w więzieniu.
No nie, to nie najlepszy czas dla mojej potencji intelektualnej, dla twórczości.
Intelektualnej.
Napisałem 4 książki w więzieniu, ale to nie był mój najlepszy czas. To tylko Stefan Kisielewski mówił, to dla Adama jest najlepszy czas, bo tam nie ma dziewczyn, nie ma wódki i nie ma telefonów. <laughs>
Są tylko książki. Bardzo ci, Adamie, dziękuję za tę rozmowę. Dzięki wielkie.
Ja dziękuję bardzo. Kasiu, dziękuję Państwu.